A przed nami nagrody w kolejnym konkursie. Ekoinwestor. Ideą tego konkursu jest wyróżnienie najciekawszych inwestycji prośrodowiskowych, bo to jest niezwykle ważny aspekt działalności wielu przedsiębiorstw teraz. Jury konkursowe ocenia stosunek nakładów inwestycyjnych do osiągniętych wyników. Konkurs odbywa się od 2016 roku pod przewodnictwem profesora Janusza Wojdalskiego, ale dziś nagrody wręczy Ola Wojnarowska. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, przepraszam, pan profesor zachorował i poprosił mnie, abym w jego imieniu wręczyła te dyplomy. Mamy trzy dyplomy Ekoinwestor w przemyśle spożywczym. Pierwsza nagroda za budowę biogazowni z kogeneracją, która pozwoliła na zmniejszenie zużycia energii o 254 GJ na rok dla SM Mlekpol. Prosimy przedstawiciela Mlekpolu.
Tak? Że jestem dumny. Teraz to już coś powiem. Macie świadomość wszyscy, że budowa biogazowni to jest osiągnięcie tak naprawdę najbardziej zaawansowanego etapu budowania gospodarki cyrkularnej, czyli wykorzystania tej energii, która jest wokół nas. Ale po tych dwóch dniach naszego spotkania, to ja wiem, że sukcesem najwyższym jest wykorzystanie tej energii, która jest w nas.
Słuszna koncepcja. Dziękujemy, gratulujemy. Szanowni Państwo, kolejny ekoinwestor dla OSM Siedlce za instalację odzysku ciepła z serwatki. Inwestycja dała zakładowi produkcyjnemu oszczędność energii ponad 1856 MWh rocznie. Od wielu lat mamy czterech członków jury. To jest pan Janusz Wojdalski, pan Roman Niżykowski, Bogdan Dróż i Lech Maryniak. Oni to naprawdę rzetelnie oceniają.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem bardzo podziękować przedstawicielom firmy Mlekomat, którzy zrealizowali tę inwestycję i im dedykuję tę nagrodę.
Dziękujemy i gratulujemy. I ostatni ekoinwestor dla Hochland Polska za podczyszczalnię ścieków na terenie zakładu w Węgrowie. Inwestycja będąca elementem gospodarki obiegu zamkniętego znacząco przyczynia się do zmniejszenia zużycia paliw kopalnych, wzrostu efektywności oraz redukcji zanieczyszczeń.
Chciałem serdecznie podziękować za nagrodę i chciałbym, żeby te nagrody, które dzisiaj uzyskujemy, były inspiracją dla wszystkich do działania proekologicznego. Dziękuję bardzo.